Panowie, znacie zasady gry. E, jakie są zasady?
Dziś nie ma żadnych. Ale mam dla ciebie dobrą radę, Rasta. Lepiej nie strać piłki z oczu.
Klaus, dopadnij go przy studni!
Niepokonani, kryjcie go!
Za dużo nas tu. Trzeba się wyrwać z tego rynku. El Matador, dajesz w długą.
Jasne, kapitanie!
Luźny Joe, przerzut!
Robi się, bracie!
Shaker, w uliczkę!
Jasne, Rasta!
Teraz!
Całkiem nieźle, kapitanie!
Za wcześnie na gratulacje, Mon. Do bramki nadal jeszcze daleko.
Ha! Mamy was!
Chyba tym razem zabrnęliście w ślepą uliczkę, Supa Strikas.
Hmm. Hmm. O.
E, panowie, czy macie zamiar odezwać się do siebie? Choćby słowem? Ech, to będzie długi dzień.
Rany! Przywykłem do szczelnego krycia na boisku, ale to już totalne przegięcie!
Tak, dzisiaj to zupełnie inna gra, Mon. Więc musimy myśleć inaczej i wykorzystać otoczenie.
Blokujcie go!
Podanie do ciebie, Shaker!
Masz dzisiaj pecha, Shaker!
Shaker! Wysoko zawiesiłeś poprzeczkę! <laughs> Bo w końcu i stawka jest wysoka!
Niech pan uderza!
Leci!
Dawać, dawać, dawać!
Jedziemy, jedziemy!
Supa Strikas rządzą! Wygramy przed obiadem!
Szybko, niepokonani są, niepokonani!
Nieźle! Tak!
Ostro!
Czasami kapitan musi wszystko zrobić osobiście!
Jest dobrze! Prawie udało nam się... A, a, ale piecze!
My też umiemy wykorzystywać otoczenie, Gibki Rasta.
Odpuść, Skara! Nie uciekniesz mi!
<laughs> Wcale nie muszę. Widzimy się pod bramką, cieniasie.
Sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia... Uff. Sto trzydzieści, sto trzydzieści jeden.
O! Jesteście podstępnymi oszustami! Rany! Niepokonani nieźle to rozgrywają.
Ha, fakt, bo nie ma żadnych zasad.
Tak! Coś o tym wiem!
I co teraz, kapitanie?
Ta szalona rozgrywka pasuje do stylu niepokonanych, więc postawmy na nasze zalety. Nie gramy na boisku, ale to nie znaczy, że nie musimy mieć strategii. Chłopaki, pokażmy im, dlaczego to my jesteśmy mistrzami. Raz, dwa, trzy!
Supa Strikas!
Musimy ich wziąć z zaskoczenia. Postawimy na ścianę i jego umiejętność odbioru piłki. Potem luźny Joe dzięki swoim królewskim zwodom przedrze się przez las. Shaker zakończy akcję dzięki swojemu driblingowi.
Ha! I będzie gol!
Co jest? Kapitanie, Gibki Rasta tylko cię ośmiesza.
Spokojnie.
Biegną dokładnie tam, gdzie chcieliśmy.
Hej, chłopaki! Zgubiliśmy niepokonanych.
Przecież byli blisko.
Wyluzuj, kapitanie. Pewnie chcą się poddać.
Właśnie! Założę się, że właśnie pakują walizki do wyjazdu.
Hmm, może.
O, wow! To właśnie one! Piękne kwiaty, o których wcześniej mówiłem. Wiecie, że kielichy zawsze wskazują...
Klaus! Nie ma czasu na te twoje nudne pogawędki.
Zaczekajcie. Co mówiłeś, Klaus?
Że te kwiaty zawsze wskazują północ.
A. Jest jedna rzecz, której nauczyłem się jako kapitan. Słuchaj swojego zespołu.
Hmm. Proszę, niech któryś z panów coś w końcu powie. Błagam, cokolwiek!
Hmm.
Nie, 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 nie.
Szybciej, chłopaki, prawie jesteśmy. A?
Panowie, a co wy tutaj robicie?
<laughs> Wpadliście prosto w naszą pułapkę. A? <laughs> Rasta, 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 rasta. Dobry kapitan zawsze wszystko dokładnie planuje.
Kompas!
Zgadza się, dłubaliśmy w nim.
Zamieniając północ z południem.
<laughs> Ściągnęliście piłkę prosto pod swoją własną bramkę. Szach.
Całkiem nieźle, Duma. Ale zapomniałeś o własnej poradzie.
Naprawdę? A niby o jakiej?
Żeby nie spuszczać piłki z oczu.
Gdzie ona jest?
Nie potrzebuję kompasu, by zlokalizować północ.
Właśnie, Nord pędzi na waszą bramkę.
Ta wyspa jest tylko nasza!
Szachmat.
Squash?
Bardzo chętnie.
Haha, ale z ciebie kapitan, Duma.
Właśnie, wracajcie do domu!
Hej, a wiecie, że ta wyspa to miejsce, gdzie załatwiliśmy was na cacy? <laughs>
I nawet nie powiecie sobie do widzenia? Proszę, powiedzcie to! To proste! Do widzenia! Prawda? Ach, wy sobie po prostu pogrywacie ze mną. Mam rację?
Gratulacje, Rasta. Starcie z niepokonanymi zmotywowało drużynę, ale przed nami cały długi sezon.
Tak, prawdziwe wyzwanie dopiero się rozpoczyna.
Duma! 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 Proszę o komentarz, czy mogę prosić parę słów?
Duma, jak to jest znowu być kapitanem niepokonanych?
To nie.
Bez komentarza.
I gdzie wy się podziewaliście od kilku dni?
Bez komentarza.
Czy to prawda, że poddaliście się eksperymentom w tajnym rządowym laboratorium?
Bez komentarza!
I założę się, że chirurdzy wszczepili wam robotyczne stopy.
Chcecie wiedzieć, gdzie byliśmy?
Mhm.
Graliśmy w piłkę terenową przeciwko Supa Strikas na prywatnej wyspie, jasne?
No proszę cię, naprawdę sądzisz, że w to uwierzymy?
Myślicie, że kupimy tę bajeczkę?
Naprawdę macie nas za tak naiwnych?